Hej wszystkim, z tej strony Attaccama na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online i dziś niestety jestem sama, nie ma ze mną Godziaka, ale słuchajcie kochani, tak sobie myślę, że ten strój nie bardzo pasuje do naszej postaci, czy by go nie zmienić, dlatego, zobaczcie, tutaj się coś baguje, o nie, dlatego później sobie o tym pomyślimy. Druga sprawa jest taka, że chciałabym pobawić się dziś ze zmianą kamerki. Zobaczyć, z której kamerki jeździ się najlepiej, także zrobimy sobie 3 wyścigi, każde na innej kamerce. Zacznijmy od tej z góry, przejdziemy na tą i zejdziemy na dół, <laughs> także zobaczymy, jak to będzie. Ale zanim to wszystko się stanie, to oczywiście nasz codzienny rytuał. Mam tylko to dlatego, że karmię tylko tego konia. Jakoś tak się przyzwyczaiłam już do niego i kompletnie nie mogę go zmienić. Nie wiem, czy wy też tak macie, że przywiązujecie się nawet do tych właśnie koni z gier. Ja mam tak bardzo. Tym bardziej, że ja bardzo lubię kolekcjonować, więc wiecie, na SSO tak samo bardzo lubię właśnie te konie kolekcjonować. Dlatego mam ich dużo i są dla mnie, powiedzmy, taką swoistą ozdobą. Ja wiem, że to są tylko konie w grze i tak dalej, ale fajnie je mieć, mi to sprawia radość, więc... Ajajajajaj, ostatnio się z Godziaka śmiałam, a teraz sama. Uuu, <laughs> nie wyszło. Dobra, łuczek jeszcze. Zobaczymy. Aj, prawie, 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 słuchajcie, prawie. No nic. Jeszcze <laughs> jednak trochę brakuje do tej następnej gwiazdki, ale słuchajcie, nie grałam ostatnio. Nie grałam. Czyli od momentu, kiedy właśnie był odcinek z Godziakiem, to ja nie siedziałam już wcześniej. Świetna animacja jest tego, jak ona siada, w ogóle świetna animacja jest konia, bardzo mi się podoba dzisiaj. Właśnie zanim zaczęłam nagrywać, to tak troszkę się przyjrzałam jemu i to jest bardzo fajne. Mało wyścigów jest, a jest to spowodowane tym, że jest godzina 6:07, moi kochani. Także, o, akurat się skończył. Ostatnio coś mamy szczęście. Bardzo fajnie. Okej. Bardzo fajny koń ten tutaj od tej, o, od niej. Co my tu jeszcze mamy?
Foczka różowa. Okej. Ty masz tego węża. Ja też go mam tylko na czwartym chyba poziomie i wcale go nie lubię. <laughs> Wcale, wcale. Niektóre tutaj właśnie te dodatki, jako te zwierzątka są takie troszkę, no nie wiem. Zamiast tej skrzyneczki mogliby, nie wiem, zrobić jakiegoś kotka albo pieska. Ale wiadomo, że to nie ci, którzy odtwarzają Alicję, tylko twórcy, ogólnie do twórców mówię, tych twórców oryginalnych pierwszej Alicji. Także, o, ktoś ma takiego liska też jak ja. Spoko. Dobra, lecimy. Będzie... A, nie ma perfect start. A! Ogólnie to moja mapka jest, także spoko. A, jajko! Jest, wzięłam je. Jest. Ktoś tu blisko? Tam na pierwszym miejscu jest. Ok, to można troszkę przyspieszyć. Dobra. Miałam zmienić kamerkę. <laughs> Okej, no to zmienimy na następny wyścig. Teraz zaczniemy jakby od środkowej, pójdziemy na tą górną i później na dolną. Tak trochę... Aj, co ja zrobiłam? Słuchajcie, co ja zrobiłam? Bez sensu. Tak na szybko wzięłam tą osłonkę i bach. Oż ty. <laughs> Dobra, oddałam ci tego smoka i bardzo dobrze. Aj! Bardzo lubię tą mapę, nie wiem czemu. Ona jest taka właśnie szybka, zwrotna, jest 5 kółek i to jest takie fajne. Dobra, to jest czwarte kółko. Nie, polut nie. Gdyby tam było przyspieszenie, to bym pobiegła, ale polut nie. Nie spychaj.
Nie lubię właśnie takiego zachowania. I bardzo ci tak dobrze. Jej, wybrałam w odpowiedniej chwili. Okej. Nienawidzę, jak ktoś się właśnie tak przepycha na mapie. A, i chyba nie powiedziałam o tym, że do niedzieli jest od Dnia Kobiet tutaj właśnie podwójne, czy tam zwiększone PD? Bodajże PD. Więc... O, jak brzydko. Ktoś się bardzo zezłościł, że aż musiał napisać takie brzydkie rzeczy. To ta osóbka. <laughs> I poszła stąd. A nie, został wyrzucony. No i bardzo dobrze, prawidłowo. Dlaczego niby ma sobie pozwalać na takie rzeczy? Okej, zmienimy kamerkę, kochani. Właśnie nie rozumiem tego, jak można tak od razu wyzywać kogoś tylko dlatego, że się przegrało jeden wyścig. Jak się nie umie grać i się nie umie rywalizować, to nie powinno się w ogóle tego robić. Ha, dobra. To lecimy od góry. Ale dziwnie, już się dziwnie czuję. Nie umiem tak. <laughs> Nie umiem tak. I piszcie oczywiście w komentarzach, którą kamerkę wy najbardziej lubicie, a która według was jest najlepsza, najprzyjemniejsza. Tutaj tak i tak się robi. Tutaj taka obniżona. Dobrze, że mam osłonę. Tak jest, tak jest, pięknie. Osłoniła mnie przed dwoma atakami. To bardzo fajnie. O, kolejna osłona. <clears throat> Okej. Dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz. Tak jest. Szkoda, że tu jajka nie ma, bo <laughs> wiecie, że mimo, że mam liska, to i tak nadal na niego czekam, na tego mojego wymarzonego.
Kolejna osłona. No to bardzo dobrze, bo jak jestem na pierwszym miejscu, to wiadomo, że osłona najbardziej się przydaje. Ach, przed ciemnością. Nie, i wykorzystałam to, bez sensu. Ja tutaj się boję, <clears throat> żeby tego... Ale zlamiłam to. O matko kochana, o matko kochana. Ale zlamiłam, no. A zahamowało cię, dobrze, dobrze. <laughs> Aj, aj, aj. To ostatnie okrążenie, nie. O ty. O ty, o ty. <laughs> Dobrze. Dobrze, dobrze jest. Okej, zostajemy na jeszcze jeden wyścig z inną kamerką. <clears throat> Z tą chyba będzie najtrudniej, bo ona ogranicza nam jakby widok. Tylko zmieńcie mapkę. Zmieńcie mapkę, proszę. O, tak jest. Bardzo dobrze. Ja myślałam, że ona jest ogólnie w stroju kąpielowym, bo to chyba jest strój kąpielowy. <laughs> Okej. No dobra. To szybciutko zmieniam kamerę na taką. <laughs> O nie, strasznie trudna jest. Naprawdę mało co widać. To znaczy, wiecie, tak mi się wydaje. Pewnie jak ktoś nie gra, tylko obserwuje, to aż tak tego nie odczuwa. Na pewno tak jest. Wybaczcie moją chrypkę znowu. <clears throat> Tak, tak. No niestety.
Oj, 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 krytyczny smok. Co to w ogóle miało być? Okej, mamy przyspieszenie. No i tutaj na prostej sobie damy. Tak swoją drogą to bardzo ładnego konia ma ta dziewczynka w kąpielówkach. Aj, i znowu to samo zrobiłam, słuchajcie. No nie. Znowu to samo. <gasps> I ktoś mi oddał jeszcze ten smoka. Nie zauważyłam nawet, słuchajcie. O, żeż ty. O nie, to będzie najgorszy mój wyścig. A tutaj nie zrobię tego przyspieszenia, bo tutaj spadnę z mostu, ale tu mogę. <clears throat> Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. <laughs> Co oni się tak uparli z tymi smokami? I teraz przegram. Teraz to już nawet nie zdążę nadgonić. Chociaż? Ha, myślałam, że to będzie najgorsze, a tu miałam najlepszy wynik. FF. <laughs> No okej. Trochę dziwne, nie? Ale dobrze, dobrze. Skoro tak, okej. Ale żadnego PD więcej nie dostałam. Miał być do końca tygodnia, a nie ma. A dobra, kochani, to myślę, że to by było na tyle. Na razie na te zakupy nie pójdę, bo jakoś tak zaczęło mi się nagle podobać to, jak ona jest ubrana. To znaczy pewnie gdzieś między odcinkami jakoś to zrobię, żeby... Bo wiecie, w ostatnim... Patrzcie, to wygląda, jak on by miał skrzydła. Nie, nie tak mocno. Oj, tak bym musiała... O. No i w ostatnim, albo przedostatnim, bo ostatni był z Godziakiem, było właśnie to, jak sobie kupuję te ciuchy i nie chcę Was zanudzać znowu zakupami, także zrobię to pewnie poza odcinkiem. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapeczkach w górę, komentarzach i subskrypcjach, a ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Do następnego, trzymajcie się i cześć!